Dzień dobry Radzyń, dzień dobry powiat radzyński, jesteście? Jesteście, super, cieszymy się niezmiernie z waszej obecności. Witam wszystkich bardzo serdecznie na próbie pobicia rekordu Polski w kategorii Najdłuższy łańcuch ludzi trzymających się za ręce. I tak jak na was patrzę, to naprawdę serce mi rośnie. Jestem przekonany, że pobijemy ten rekord wielokrotnie. A ile obecny wynosi, to za chwilę tutaj padnie. Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych gości na naszą dzisiejszą uroczystość. Ja ich wymienię jednym tchem, a później myślę, że należą im się wielkie brawa. Bardzo serdecznie witam burmistrza Radzynia Podlaskiego, pana Jerzego Rębka. Witam starostę radzyńskiego, pana Szczepana Niebrzegowskiego. Witam Michała Zająca, wicestarostę powiatu radzyńskiego. Witam członków Stowarzyszenia Radzyń Tu Mieszkam, Paulina Pachała i Michał Nowacki. Ja się nazywam Robert Mazurek i też was bardzo serdecznie witam. I myślę, że należą im się wszystkim wielkie brawa. Szanowni Państwo, za chwilę głos oddam naszym gościom, oddam głos członkom Stowarzyszenia Radzyń Tu Mieszkam, którzy powiedzą, jak to wszystko będzie wyglądało. Ale tymczasem tam na balkonie jest taki człowiek, który robi wam zdjęcie. Pomachajmy mu. I to zdjęcie już za chwilę znajdzie się na Facebooku, na portalu Kocham Radzyń Podlaski. I chciałbym, żebyście pokazali, że jesteście tutaj z nami. Zróbcie sobie zdjęcie, jak uczestniczycie w rekordzie, jak jesteście tutaj na dziedzińcu Pałacu Potockich i pod tym postem wrzućcie jako komentarz. A my wybierzemy kilka najlepszych zdjęć i na koniec wręczymy wam nagrody. A nagrody będą w postaci książek, płyt, między innymi zespołu Enej, który dokładnie miesiąc temu tutaj grał w ramach pięćset pięćdziesiątej piątej rocznicy uzyskania przez Radzyń, yy, Miejski, Radzyń Podlaski praw miejskich. Wchodzicie na fanpage Kocham Radzyń Podlaski, pod postem z tym zdjęciem wrzucacie swoje zdjęcia. Zachęcam do tego bardzo serdecznie. A tymczasem o zabranie głosu poproszę burmistrza Radzynia Podlaskiego, pana Jerzego Rębka.
Bardzo serdecznie witam Was, kochani. To jest naprawdę wielkie przeżycie również dla mnie. To, że możemy się spotkać w tym miejscu i w taki sposób uczcić tą okrągłą pięćset pięćdziesiątą piątą rocznicę nadania praw miejskich Radzyniowi Podlaskiemu. To jest bardzo ważna rocznica, ale jeszcze ważniejsza jest wasza obecność tutaj. To, że połączymy się dłońmi, to, że połączymy się sercami, to jest bardzo ważne. Tworzymy jedną wielką, piękną wspólnotę.
Te chwile będą uwiecznione na zdjęciach, ale również na taśmie filmowej. Za czas jakiś, czy dłuższy, czy krótszy, zawsze będziemy mogli wracać do tych wyjątkowych, pięknych chwil i dobrze będzie wspominać to, że w tej przepięknej scenerii Pałacu Potockich, który jest dobrem wspólnym nas wszystkich, możemy się radować, możemy to wszystko przeżywać. Raz jeszcze bardzo serdecznie witam i te dzieci ze, z przedszkoli, i was wszystkich, kochani uczniowie szkół podstawowych, szkół średnich, ale również państwa, seniorów, z klubów seniora, wszystkich tych, którzy dzisiaj poświęcili czas na to, aby spotkać się wraz z naszymi przyjaciółmi. Bardzo serdecznie dziękuję i liczę na to, że wytrwamy do końca. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Panie starosto, poprosimy o kilka słów.
Krótko i zwięźle, jak matematyk. Gratuluję uczniom, którzy uciekli ze szkoły na część dnia. Przepraszam kolegów, koleżanki, nauczycieli, że żeśmy się do tego y, przysłużyli. Gratuluję członkom stowarzyszenia, o tu mam ściągawki, Stowarzyszenia Radzyń tu mieszkam za wspaniały pomysł, bo tu stoją właśnie osoby, które ten pomysł y, miały. Natomiast pan dyrektor Radzyńskiego Ośrodka Kultury ten pomysł po prostu wcielił, wcielił w życie. Bardzo się cieszę. Ja powiem tak, ja bardzo lubię trzymać się za rękę z moją żoną od bardzo długiego czasu, nie powiem od ilu lat, ale zawsze się trzymamy na rękę i życzę wam tego, żebyście w swoim życiu trzymali się za ręce. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo, panie starosto. I w tym momencie oddam głos właśnie Paulinie Pachale i Michałowi Nowackiemu, którzy powiedzą już o takich sprawach typowo technicznych.
Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Ja od razu chciałabym podziękować, że jesteście tak licznie, bo bez was by się to po prostu nie udało. Z kwestii technicznych e, będzie to wszystko wyglądało tak, że za chwilę zrobimy sobie też zdjęcie e, takie wspólne, grupowe z drona z góry. Odwrócimy się w stronę stawów, taki, taki komunikat za chwilę się pojawi. Następnie po tym zdjęciu udamy się do bramy znajdującej się po mojej prawej stronie, tutaj od strony Kościoła Świętej Trójcy. I każdy z uczestników będzie oddawał zgodę, którą otrzymał w szkole. Jeżeli takiej zgody ktoś nie posiada, będzie ją mógł również wypełnić tutaj przy stoliku. Oddajemy zgodę i będziemy formułować po prostu łańcuch. Będziecie podążać za mną, bo ja rozpocznę całą trasę i każda kolejna osoba będzie po prostu do, dołączała się do kolejnych. Tak to będzie wyglądało. Hm?
Dziękujemy, czyli już wiemy, że pani Paulina prowadzi. Zgłaszamy się tam ze zgodą do bramy, oddajemy zgodę i dołączamy do tego łańcucha i idziemy, idziemy, otaczamy zespół pałacowo-parkowy.
Jeszcze dodam, tu pan burmistrz mi przypomniał, przepraszam. Jeśli chodzi o nasze przedszkolaki, to przedszkolaki zostają na dziedzińcu, tak żeby było bezpieczniej. Tutaj będą miały panie, które będą je animowały, zajmą im ten czas, który będą oczekiwały po prostu na uformowanie się całego łańcucha. Jeśli się uda, to w cieniu, tak. Jest dla przedszkolaczków i dla osób, które też będą potrzebowały, na pewno dostępna toaleta. To tak informacyjnie podam tu, za nami z tyłu. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dla dzieci przygotowaliśmy mnóstwo kredy i chcemy, żebyście nam tutaj pomalowały ten dziedziniec na kolorowo. Tu pan burmistrz tak się na mnie patrzy. Prosimy tylko, żeby ścian pałacu nie malować. Dziedziniec można jak najbardziej. Michale, prosimy.
Szanowni Państwo, witam serdecznie wszystkich tutaj na dziedzińcu Pałacu Potockich. Ja chciałbym dodać od siebie, że tutaj na moment zrobienia zdjęcia bardzo bym prosił, aby osoby, które stoją pod ścianą, tutaj jednak mimo wszystko na chwileczkę do nas przyszły, żeby te zdjęcie ukazało jak największą ilość osób, która tutaj jest zgromadzona. Oprócz tego chciałbym poinformować, że abyśmy ustanowili ten rekord, musimy zgromadzić liczbę tysiąca siedmiuset trzech osób, minimum. Czterech, przepraszam. Oprócz tego na naszej trasie, tutaj gdzie będzie nasz łańcuch podążał, znajdują się osoby uzbrojone w żółte kamizelki, które będą koordynowały, aby nasz łańcuch przebiegał po prawidłowej trasie i w sposób bezpieczny. Szanowni Państwo, kilka słów jeszcze. Panie Robercie.
Będziemy już rozpoczynać, nie ma co przedłużać. Tak jak Michał powiedział, aktualny rekord to tysiąc siedemset trzy osoby i należy do miejscowości Puck. Jestem przekonany, że pobijemy wielokrotnie ten rekord. Szanowni Państwo, będziemy już przystępować do naszej próby pobicia rekordu, ale najpierw chcemy, żebyśmy sobie zrobili zdjęcie. Chodźcie tutaj z tego, ja wiem, że tam jest cień, że jest wygodnie, ale chodźcie tutaj do nas na środek dziedzińca. Musimy odwrócić się w tamtą stronę, w stronę południową i tam, o, widzicie, wzniósł się już dron, który, który uchwyci nas wszystkich. Tutaj jeszcze przed sceną jest bardzo dużo miejsca. Chodźcie tutaj do nas.
Po trawnikach można chodzić.
A, i słuchajcie, pan burmistrz mi tutaj podpowiada, po trawnikach można chodzić. To nie jest tak, że zabronione. Można chodzić, wchodzić i na trawniki i to. Chodźcie, tutaj przed sceną jest jeszcze bardzo dużo miejsca. Zmieścimy się wszyscy.
Zapraszamy tutaj wszystkich jeszcze przed scenę, jest jeszcze dużo miejsca. Za chwilę, jak się już ustawimy, to pomachamy i zrobimy to jedno takie wspólne zdjęcie. Zdjęcie pod tytułem Łączy nas Radzyń. I jeszcze raz przypominam, róbcie sobie w każdym momencie zdjęcia telefonami, wchódźcie na profil na Facebooku Kocham Radzyń Podlaski, tam jest to zdjęcie zrobione z balkonu i wstawiajcie pod tym postem swoje zdjęcia, a na zakończenie my wybierzemy kilka osób i otrzyma, otrzymacie od nas cenne nagrody. Chodźcie jeszcze tutaj bliżej, jeszcze, żeby każdego było widać. Jesteśmy, to pomachajmy teraz wszyscy do drona, pomachajmy, łączy nas Radzyń, jesteśmy razem, wspólnie tutaj na dziedzińcu Pałacu Potockich w Radzyniu Podlaskim. Wszystkich was będzie widać, myślę, jak najbardziej.
Gdy spotykam cię gdzieś przy Pałacu Potockich, kiedy wracam do domu już, marzę przez cały czas, abyś dał mi choć raz bukiet róż, piękny bukiet róż. Kocham Radzyń w niepogodę, kocham Radzyń w letni gwar, kocham Radzyń, gdy sienienią wiosną drzewa, kocham Radzyń, gdy jesienią jest ulewa. Kocham Radzyń wciąż na nowo, choć go tyle lat już znam. Kocham Radzyń, a dlatego kocham Radzyń, bo wiem, że tam, bo wiem, że mieszkasz tam.
Anna Pastor i Piotr Żukowski, wielkie brawa. Szanowni Państwo, jesteśmy już ustawieni i w tym momencie rozpoczynamy próbę pobicia rekordu w kategorii najdłuższy łańcuch ludzi trzymających się za ręce. Są ze mną między innymi Świadkowie zaufani, którzy będą odpowiadali za to, aby policzyć wszystkie osoby biorące w próbie pobicia naszego rekordu. I są to burmistrz Radzynia Podlaskiego pan Jerzy Rębek, a także starosta radzyński pan Szczepan Niebrzegowski, którzy przejdą teraz wzdłuż całego łańcucha i policzą wszystkie osoby trzymające się za ręce. Jest też z nami też wicestarosta pan Michał Zając, który będzie sekretarzem, który będzie zapisywał wszystkie obliczenia. Panie burmistrzu, zaczynamy liczenie osób uczestniczących. I zaczynamy jeszcze raz.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
sto jeden, sto dwa, sto trzy, sto cztery, sto pięć, sto sześć, sto siedem, sto osiem, sto dziewięć, sto dziesięć, sto jedenaście, sto dwanaście, sto trzynaście, sto czternaście, sto piętnaście, sto szesnaście, sto siedemnaście, sto osiemnaście, sto dziewiętnaście, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzydzieści siedem, sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści dziewięć, sto czterdzieści, sto czterdzieści jeden, sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści trzy, sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści pięć, sto czterdzieści sześć, sto czterdzieści siedem, sto czterdzieści osiem, sto czterdzieści dziewięć, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt jeden, sto pięćdziesiąt jeden, sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt cztery, sto osiemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt siedem, sto osiemdziesiąt osiem, sto osiemdziesiąt dziewięć, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt jeden, sto dziewięćdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt trzy, sto dziewięćdziesiąt cztery, sto dziewięćdziesiąt pięć, sto dziewięćdziesiąt sześć, sto dziewięćdziesiąt
siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
Super!
Proszę, proszę pani.
jeden, cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto. Gdzie jest?
dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
jeden, dwa, trzy, cztery, osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
siedem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt,
trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
pod Grunwaldem, nie? osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem,
Ja też idę.
Ja będę ostatni,
pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden,
Bartek.
Bartek, dawaj.
sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć.
Dobrze, i ja teraz oficjalnie y, ogłaszam zakończenie próby pobicia rekordu w kategorii najdłuższy łańcuch ludzi trzymających się za ręce.
Brawo!
Jest sekretarz. Ile z naszych obliczeń wyszło?
Dwa sto siedemdziesiąt sześć.
dwa tysiące sto siedemdziesiąt sześć. Licząc tak na bieżąco,
dwa tysiące sto siedemdziesiąt sześć. Brawo!
Mamy to!
Rekord Polski pobity!
Co?
No.